Horoskop numerologiczny na miesiąc maj dla numerologicznych dwójek. Szanowne dwójki, w tym miesiącu bardzo dobrze, bardzo mądrze byłoby zadbać o czystość energii waszego miejsca. W sensie takim, że księżyc w domu piątym to jest taki czas, gdzie nazbierało się energii w waszych ścianach, nazbierało się energii w waszych, powiedzmy, przedmiotach, w waszym otoczeniu i z tego tytułu możemy się czuć poddenerwowani, mogą być jakieś tam, powiedzmy, kłótnie, mogą być jakieś nieporozumienia w naszych relacjach, czy to, powiedzmy, w pracy, czy to w domu. Dlatego też w maju szanownym dwójkom podpowiadam oczyszczanie, warto jest zapalić odpowiednią świecę, zapalić odpowiednie kadzidło, zapalić odpowiednie, że tak powiem, wykonać odpowiednie rytuały oczyszczające do tego, żeby to miejsce uspokoić, gdyż, tak jak powiedziałem, mogą się tutaj mnożyć energie. Natomiast też w maju niestety dwójki będą miały taki czas, gdzie trzeba będzie umieć liczyć na samego siebie, na samą siebie. Niestety ósemka w domu drugim to jest taki czas, gdzie ludzie mogą nasze potrzeby, nasze sprawy odkładać na później. Natomiast też w waszym horoskopie będzie to zwiastowało taki czas, gdzie w maju szczególnie różnej maści specjaliści mogą niezbyt dobrze pochylać się nad waszymi sprawami. Czyli na przykład możecie pójść do lekarza, no pan doktor może mieć gorszy dzień. Możecie pójść do prawnika, pan prawnik, pani prawnik zbyt dobrze nie pochyli się nad jakąś waszą sprawą. Dlatego też w maju szczególnie bądźcie tymiż właśnie wymagającymi klientami, petentami, pacjentami, żeby tutaj, jakby tu powiedzieć, nie dawać się zbywać, że tak to określę. Natomiast też gdybyście w maju nabywali jakieś dobra szczególne, na przykład jakieś urządzenia, jakieś tam powiedzmy przedmioty, które mają Wam dłużej posłużyć, to zwracajcie proszę uwagę na jakość tego powiedzmy przedmiotu. W sensie takim, że na przykład przy kodzie 8.5 akurat możemy trafić na gorszą partię towaru, gdzie coś nie ma tej jakości, coś nie ma tego właściwego zapachu, coś nie ma tych powiedzmy dobrych jakości technicznych. Więc tutaj jeżeli podejmujecie jakieś tam decyzje, to tutaj powiedzmy oglądajcie ten towar, sprawdzajcie go, weryfikujcie go, ale też na przykład dobrze byłoby brać gwarancję, czy powiedzmy to akurat jest wykonane w takiej powiedzmy jakości, jakiej byśmy oczekiwali. Natomiast też w maju może mieć tak zwane, zafunkcjonować u Was tak zwane prawo serii. W sensie takim, że jak się raz coś wydarzy, będzie się to powtarzać. Dlatego też, gdyby była sytuacja, że macie jakiegoś pecha, to przenoście swoją uważność na coś pozytywnego. Natomiast też w maju będą zdarzały się takie sytuacje, że jak ci się przyklei jakaś negatywna osoba, to kolejna też może być negatywna. Dlatego też uciekanie od tego rodzaju, powiedzmy, powtarzalności byłoby jak najbardziej właściwe. Natomiast też w maju wiele osób może poznać sobie dla siebie drugą połówkę lub też w maju możecie mieć taki czas na powiększanie się rodziny. I tutaj czwórka w domu drugim będzie mówiła o tym, że do rodziny ktoś może dołączyć, w sensie takim, że mogą nam się rodzić dzieci albo w naszej rodzinie mogą rodzić się dzieci, ale też samotne osoby mogą poznać kogoś lub też przy kodzie 4.2, jak powiedzmy mamy czas, mamy miejsce, możemy adoptować jakiegoś zwierzaka do tego, żeby też to nasze stado mogło się powiększyć.
Natomiast też w maju, o ile macie takie powiedzmy możliwości, dobrze by było, fajnie by było powyjeżdżać do tego, żeby tutaj powiedzmy też te nasze ściany, te nasze progi troszeczkę od nas odetchnęły. I też to, co powiedziałem, szanowni państwo, szanowne dwójki, w maju zadbajcie proszę o higienę energii własnej, ale też o higienę energii waszego miejsca pracy, waszego otoczenia i waszego domu. Dobrze byłoby zafundować temu miejscu takie porządne oczyszczanie do tego, żeby odblokować różne inne aspekty i jakości dla waszego życia. Horoskopy tygodniowe, horoskopy miłosne, horoskopy codzienne. Wszystko to ukazuje się w naszych social mediach. Możecie nas spotkać na Facebooku, możecie nas spotkać na TikToku, możecie nas spotkać na Instagramie. Dobrawróżba.pl, tam znajdziecie mnie i także moich kolegów, koleżanki, które z nami współpracują. Zapraszam serdecznie, Sylwester Chordecki.